Dzisiaj zrobimy sałatkę warstwową z tuńczykiem. Przepis bardzo szybki, bardzo prosty. Czy to w okresie świątecznym, czy nieświątecznym, ta sałatka na pewno Wam posmakuje. Z racji tego, że jest bardzo lekka, tutaj nie obciąża nam żołądka. Do tego celu użyjemy jakieś 3 takie malutkie cebulki, ewentualnie jedną cebulę taką średnią, 4 jajka ugotowane na twardo, ugotowana marchewka, jakieś 20 deka sera żółtego, majonez, dwie puszki tuńczyka w sosie własnym, około pół słoika ogórków konserwowych. Zaczniemy od przecierania naszych składników. Cebulę kroimy na drobną kosteczkę. Z jajek oddzielamy białka. Marchewkę ścieramy na tarce o grubych oczkach. Ser tak samo. Tuńczyka oczywiście odcedzamy i ogórki też będziemy ścierać na tarce o grubych oczkach. Zabieramy się za przecieranie. Ja już tutaj sobie posiekałem na drobno cebulę. Zetrzemy teraz marchew na grubych oczkach. Marchew mamy startą, teraz zajmiemy się serem. Ja tu mam jakieś 24 deko plus minus. Ścieramy również na grubych oczkach. Teraz kolej na ogórki. Również ścieramy na grubych oczkach. Pół słoika. Teraz zajmiemy się tuńczykiem, którego odsączymy. Tuńczyk nam ocieka. Teraz zajmiemy się jajkami. Oddzielimy białka od żółtek. I w taki oto sposób mamy już wszystkie produkty przygotowane do naszej dietetycznej sałatki, która jest naprawdę bardzo smaczna. Zachęcam do spróbowania. Na pierwszą warstwę kładziemy marchewkę. Należy też ją lekko tutaj ugnieść. Teraz na marchew wyłożymy połowę naszego startego sera. Oczywiście plus minus, to nie jest apteka, że musimy co do deka rozdzielać. I na to wyłożymy 2-3 łyżki majonezu naszego ulubionego. Ja akurat mam kielecki. Teraz najlepiej przy pomocy jakiegoś silikonowego ustrojstwa delikatnie to wszystko wygładzimy. Teraz na majonez wrzucimy naszego tuńczyka, który musimy delikatnie go ręcznie rozdrobnić. I tuńczyka tutaj potraktujemy solą i pieprzem. Odrobina pieprzu. I teraz na tuńczyka dajemy kolejną warstwę majonezu, jakieś dwie łyżki. Teraz jako czwarta warstwa pójdzie cebula. Ja użyłem cebuli czerwonej, ale oczywiście możesz użyć zwykłej białej cebuli. Na przepisie jest biała cebula, ale z racji tego, że akurat taką miałem, to taką użyłem. Teraz na cebulę ścieramy bezpośrednio na drobnych oczkach białko. W przepisie jest 3 jajka, ale ja użyłem 4 z racji tego, że mamy teraz święta, można powiedzieć, jajeczne. Także nie ma co jajek żałować.
Na białka ułożymy teraz warstwę ogórków. Na ogórki wyłożymy jeszcze taką cieniutką już warstwę majonezu z jednej łyżki. Teraz wyłożymy pozostałą część sera. I teraz na ser 20 łyżek majonezu. Nie no, żartuję, już majonezu nie dajemy. Ścieramy żółtka na drobnych oczkach i ostatnią warstwę układamy z żółtek. I w taki oto szybki, prosty sposób mamy zrobioną świetną sałatkę warstwową, która jest naprawdę bardzo lekka, tutaj nam nie obciąży żołądka teraz w okresie świątecznym, także zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.